Dobra, witam was wszystkich serdecznie. Z tej strony Wojciech. I zapraszam was do takiego ze samych quizów. Odcinek drugi, I know. Quiz jest taki, jakim jestem dinozaurem. Oczywiście dał mi pomysł Piotr, który też ze mną jest.
Dzień dobry! Jak ja ci dałem po... Dobra, rób to.
Dobra, zaczynamy. Wolisz jeść mięso czy warzywa? Mięso. Czy lubisz zrobić... Co lubisz robić w wolnym czasie? Grać na komputerze. Na który z poniższych języków?
Profilowe tutaj jest profilowe Makimy mojej mamusi. Let's go. To jest najlepsza gra na świecie.
Gdzie? Dobra. Z których poniższych języków lubisz najbardziej? Angielski, japoński, francuski, hiszpański, polski, niemiecki, grecki, rosyjski, czeski.
No!
Polski. Jaką byś chciał mieć moc superbohatera? Bohatera. Być niewidzialny. Jesteś wysoki czy niski? Wysoki. Ile masz lat? Jesteś dzieckiem. Stary, to jest niemowlęcie. To jest niemowlęcie.
Ja słyszałem ulubiony wiek mojego i mojej dzie...
Jaki... Dobra, cicho. Tak.
O!
Co? A. Dobra, jaki jest twój ulubiony kolor? Czarny. Żartuję, szary. Gdzie chciałbyś najbardziej mieszkać? No kurwa, nie zadaje mi tu więcej wyboru. Co to jest? Wietnam? Wybiorę to, bo przypomina mi się finlandzki snajper.
Simo Häyhä ukatrupił ponad 500 sowieckich żołnierzy, przechodząc do historii nie tylko jako Biała Śmierć, ale też najlepszy snajper w dziejach.
Co jest twoją dobrą cechą? Punktualność, perfekcyjność, przyjaźń, inteligencja, sprawność, małomówność. Wow. Przyjaźń. Co jest twoją słabą cechą? Agresywność, samolubność, upartość, bezmyślność, dokładność, spóźnialstwo, niedokładność. Jestem tyranozaurem.
Znów jesteś kolorem tyrantów, przez jak ta druga nazwa na to stworzenie mówi. Włączę kalkulator. Dobra, obliczamy swoje moje chromozomy.
<laughs> Dobra, dobra, teraz pora na ciebie. Co ty na to?
Uuu, czekaj, muszę usiąść. Idę usiąść koło mięsożercy, bo jestem sexy. Dobra. No, I'm ready.
Dobra. Wolisz jeść mięso czy warzywa?
Ja mięso.
Co lubisz robić w wolnym czasie? Pewnie walić konia.
Jest to taka opcja?
Nie, nie ma. Jest tylko...
To grać w gry komputerowe.
Dobra. Z których poniższych języków lubisz najbardziej? Jest angielski, japoński, francuski, hiszpański, polski, niemiecki, grecki, rosyjski i czeski.
Angielski, bo mogę lepsze przekleństwa robić.
<laughs> No. Jaką chciałbyś mieć moc superbohatera? Szybko biegać, latać, być super wielki, być niewidzialny, być silny i uzbrojonym jaszczurem.
Ja? Być niewidzialny.
Z czego ty... Dlaczego też bym chciał... Jesteś wysoki czy niski?
Ja? Wysoki.
Dlaczego tu jest małe dziecko, które trzyma mleko?
Bo pokazuję sobie ten. Dawaj.
Ile masz lat? Tyle.
No, tak.
Nie, tyle masz.
Tak, to dało. Dobra, dawaj mi, że mam tyle. No.
Zostaw...
Tak!
Dobra.
Nie mam ponad 50 czarnych.
Jaki jest twój ulubiony kolor?
Mój? Niebieski.
Gdzie chciałbyś mieszkać? Wietnam, Afganistan, Finlandia, Szwajcaria, jakieś lasy czeskie i Morze Czarne.
Lasy czelskie.
Dobra, lasy czarne. Jaka jest twoja dobra cechą? Punktualność, perfekcyjność, przyjaźń, inteligencja, sprawiedliwość czy małomówność?
Nie inteligencja, bo nie, to jest przeciwieństwo mnie. Co jest w moim ten? Perfekcyjność, przyjaźń. No dawaj mi przyjaźń.
<clears throat> Co jest twoją złą cechą? Agresywność, samolubność, upartość, bezmyślność, niedokładność, spóźnialstwo.
Agresywność.
Co to za gówno?
<laughs> Jestem tobą! Jej!
Tak.